My tak sobie przynajmniej taki jako cel wyznaczyliśmy przede wszystkim, cel, nie można tak jednoznacznie jako jeden cel zdefiniować, ale tak to patrzymy, że tak. Pierwsza integracja. Integracja tego środowiska, który produkuje urządzenia, wdraża nowe urządzenia i jakieś takie produkty do przetwarzania mleka. I to jest jedna strona, druga też, co nie jest chyba bez znaczenia, kontakt między poszczególnymi zakładami mleczarskimi, czyli między poszczególnymi inżynierami z zakładów mleczarskich, czy kadry kierownicze zakładów mleczarskich, między sobą, ale również między kierownictwami firm, które pracują na rzecz mleczarstwa. Za każdym razem jest coś nowego. Główny akcent to są sprawy techniczne, ale nie techniczne konstrukcyjne, tylko techniczne procesowe. No, zaczynaliśmy bardzo skromnie tutaj z małą liczbą uczestników. Ta liczba z każdym razem się zwiększa, a otoczenie się bardzo zmienia, bo w tym czasie weszliśmy do Unii. W tym okresie przedakcesyjnym bardzo dużo było informacji na temat dostosowania zakładów i technologicznego, i higienicznego, i procesowego do wymogów takich, jakie spełniamy teraz i takie, jakie Unia wyznaczyła nam. Uważam, że te seminaria wtedy, te spotkania bardzo dużo dały, bo był znów kontakt bezpośredni. Tutaj myśmy, to prawie były takie seminaria już nawet szkoleniowe. Tutaj o szczegółach mówiono o tym, jak to wprowadzić, jakie wymagania musi spełnić pasteryzator, żeby mógł być przystosowany, czy można na nim mleko pasteryzować, ale i tak dalej, i wyparka, i maszyny pakujące. I następnie to się rozwijało. Teraz są inne akcenty. Teraz jest już, a może jeszcze przedtem to była później modernizacja instalacji, a teraz obserwuję już od 3 lat, a na tym seminarium szczególnie akcent energia, oszczędność energii. I wyłania się taki problem, który prawdopodobnie będzie dominował na następnym seminarium, może ścieki, biogaz, a przede wszystkim zagospodarowanie osadu pościekowego. Zdecydowana większość firm w tym krótkim czasie prezentuje coś nowego. To, co nawet użytkownicy, zakłady mleczarskie tak z ostrożnością spoglądają. On oczywiście zawsze pyta, ile to kosztuje i jaki efekt. Też tu proszę zwrócić uwagę, w tych wystąpieniach to kosztuje, ale zwraca ci się po 2, najdalej po 3 latach, a nie kiedy wcześniej. W ten sposób tutaj to jest prezentowane.